Witam Was w nowej serii z Robloxa. Oto pierwszy film właśnie z Robloxa. Właśnie tutaj już mam grę. Warszawa pociągi. W opisie będziecie mieli nazwę tej gry. Jestem na stacji Warszawa Zachodnia i sobie jadę tutaj właśnie, za chwilę będziemy ruszali o takim pociągiem Pesa Dart. No i ruszamy z Warszawy Wschodniej. Kierunek Warszawa Zachodnia. Mamy czerwone światło na razie, więc jeszcze nie ruszymy, ale już zamykamy drzwi z pięknym dźwiękiem. No i możemy sobie ruszyć. No to ruszamy. No i ruszyliśmy. Już tutaj jedziemy. O, mamy zielone światło. No to przyspieszamy. Już tutaj sobie jedziemy. Już pędzimy. Mamy limit 60, więc musimy trochę tu zwolnić. O, teraz 40, więc musimy tu sobie trochę zwolnić. Dobra, mamy mapę ogólnie Warszawy, więc mega spoko. Dajcie znać, czy chcecie więcej takich serii w komentarzu. O, teraz jest git. Teraz za mało trochę. O, idealnie. I tutaj właśnie sobie jedziemy. Już tutaj mijamy właśnie stację. I tutaj będziemy mijali jakąś stację. Zaraz sprawdzimy jaką. Jaką my tu mamy stację? Oj, chyba będzie ciężko zobaczyć. Gdzieś tu do góry może będzie widać.
Nie wiem, na pewno coś Warszawa, ale nie udało się uchwycić. Dobra, już tutaj jedziemy. Widzimy ten główny most, jak wjeżdżamy do Warszawy. Pędzimy tutaj sobie 100 na godzinę i mijamy Stadion Narodowy. Piękny stadion. Piękne zdjęcie. No i jedziemy nad Wisłą. A tutaj za chwilę będziemy wjeżdżali już sobie do tunelu. No i następna stacja, Warszawa Centralna. Już tutaj sobie pędzimy. Możecie pisać w komentarzu. Ale czekajcie, bo jakaś stacja tu jest. Znów nie zobaczymy, bo za szybko jadę, ale... Dobra, bo ja jadę 160, a już za chwilę jest stacja, trzeba zacząć hamować. Dajcie znać w komentarzu, bo nie dokończyłem, czy macie jakieś gry do polecenia z pociągami, to możecie wysyłać mi. Pod tym filmikiem możecie pisać nazwy i też, czy Wam się podoba taka seria i czy chcecie więcej. Dobra, już tutaj jedziemy, za chwilę będzie stacja. Myślę, że jest dość dobrze ta gra odwzorowana. Tutaj wszystko mamy wyświetlane. Dobra, i jaka jest godzina w mapie aktualnie? O, nie widać. Godzina na mapie aktualnie. 12:50 i 50 sekund. No i za chwilę więcej. Stacja Warszawa Centralna. Zatrąbiłem tutaj. O, widzimy, że tutaj mamy chyba kolegę. Dobra, wjeżdżamy na peron. O, typowa Warszawa Centralna. Ten brzydki, nieładny dworzec. Przynajmniej według mnie, nie? Może komuś się podoba, ale jeszcze według mnie jest taki stary. Gołębie po tym dworcu chodzą XD. Dobra, jesteśmy na stacji. Już tutaj otwieram drzwi.
No i sobie otwieramy tutaj drzwi. Pięknie. Otwieramy drzwi. No i co? Niedługo będziemy na stacji docelowej, bo tutaj Warszawa Centralna i Warszawa Zachodnia. Ta mapa jest dość mała niestety, bo mamy główne miasto Warszawy, a nie mamy całej, no, na przykład trochę Polski bardziej, nie? Tylko samą stolicę. Dobra, jedziemy. Tylko mamy samą stolicę, nie? Warszawa Centralna. I widzę się z wami za chwilę w drugiej części.